Początki często są trudne, ale siej, a zobaczysz owoc. Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przypowieść, jaką chcę się z Wami podzielić, to przypowieść o ziarnie gorczycy. Więc zachęcam Was do tego, abyście otworzyli Ewangelię Mateusza, trzynasty rozdział, wersety od trzydziestego pierwszego do trzydziestego drugiego. I przeczytajcie razem ze mną. Opowiedział im też taką przypowieść. Królestwo niebios przypomina ziarenko gorczycy. Wziął je pewien człowiek i zasiał na swej roli. Należy ono wprawdzie do najmniejszych nasion, lecz kiedy wyrośnie, przewyższa warzywa. Jest prawie jak drzewo. W jego gałęziach ptaki potrafią uwić sobie gniazdo. I czytając tą przypowieść, miałem taką, taką refleksję, którą nawet sobie tutaj zapisałem w Biblii. E, Pozornie małe początki, ale wielki koniec. I myślę, że to jest taka sentencja przewodnia tego, co, co chcę Wam dzisiaj powiedzieć, bo w naszym życiu i, i myślę, że w życiu każdego człowieka jest tak, że początki często są trudne, że zaczynasz coś robić, wiesz, ludzie wokół często patrzą na ciebie troszeczkę jak na, na jakiegoś dziwaka, bo może jest to zbyt ambitne, może to jest zbyt odważne, może nikt tego wcześniej nie robił i, i myślę, że czego byśmy nie robili, gdzieś mierzymy się z, tako, z wieloma trudnościami. Ale zwłaszcza, myślę, jest to uwypuklone w takich duchowych rzeczach i, i, i ja tego doświadczyłem w swoim życiu, bo e, wiecie, no czasem jeśli chcesz e, zacząć coś nowego, jeśli chcesz zacząć coś nieszablonowego, jeśli chcesz pójść za poruszeniem na ulicy, pomodlić się za kogoś, e, jeśli czujesz, aby podzielić się z kimś świadectwem, jeśli czujesz, aby opowiedzieć część swojej historii, aby opowiedzieć o Bogu drugiej osobie, to są rzeczy, które myślę, nie każdy z, z tym ma do czynienia w takiej codzienności i każdy przyzwyczaił się do osoby wierzącej trochę o, o innym schemacie, o, o, o innym kształcie, że tak powiem. I te rzeczy często wydają się głupie. Te, często, te rzeczy naprawdę często wydają się nic nieznaczące, kiedy je robimy i, i, i podejdziesz do kogoś, nie wiem, podzielisz się ze swoimi znajomymi z pracy, ze swoimi bliskimi, ze swoją rodziną, swoją historią, swoim świadectwem, opowiesz im o Bogu, a później masz takie coś, że kurczę, w sumie po co ja to robiłem, że to nic nie dało, że nie wiadomo po co to. I myślę, że każdy to ma i, i to jest normalne, ale właśnie o co chodzi z tą przypowieścią i, i, i ta myśl, która mnie natchnęła, chciałem do niej wrócić, którą podzieliłem się z wami na początku, że te początki i te rzeczy, które wydają się często głupie, one prowadzą nas do wielkich rzeczy. I wiecie, ja dostałem duże obietnice odnośnie swojego życia, o tym, jak Bóg będzie działał przeze mnie i, i, i dążę za tym, gonię za tym, bo, bo wiem, że to jest jeszcze, jeszcze parę kroków przede mną.
Ale wiem, że gdyby nie pewne kroki w moim życiu, gdyby nie te sytuacje na ulicy, gdyby nie te sytuacje w codzienności, gdyby nie pewne sytuacje, w których musiałem tracić twarz, które wydawały się głupie, to nie doszedłbym do tego miejsca. I co jest ważne, nawet mając jakieś słowa prorocze, bo też wierzymy, że Pan Bóg daje nam słowa prorocze, aby one się wypełnimy, to my musimy z nimi współpracować. My musimy współpracować z tym słowem. Jeśli dostajesz słowo o tym, że będziesz głosił, będziesz jeździł, będziesz widział, jak ludzie są uzdrawiani, no to jak nie będziesz modlił się za chorych, to nie będziesz tego widział. Jeśli Pan Bóg daje ci słowo, że będziesz, nie wiem, prezesem gigantycznej firmy, że założysz firmę, która będzie miała mega obroty, no to jeśli nie zaczniesz małych kroków, nie będziesz e, ciężko pracował, nie będziesz e, czytał o tym, nie będziesz zbierał informacji, nie będziesz ryzykował, to nie dojdziesz do tego momentu, nawet mając słowo prorocze. To, to jest bardzo istotne, myślę, że, że musimy naprawdę zrobić pewne kroki, aby dojść do pewnego momentu. E, I wracając do tej przypowieści, bo, bo ta, ta, ta myśl, która mi przyszła, że, że te początki pozornie są małe, ale my patrzymy na ten koniec, aby był wielki. I myślę, że to często jest proces i widzimy owoc do, dopiero po, po długim czasie, że tak naprawdę owoc naszych działań, jeśli jesteśmy wytrwali, jeśli regularnie to robimy i, i jesteśmy wierni Bogu, to widzimy owoc po pewnym czasie. Ale jest jeszcze dalsza perspektywa, która, którą myślę, że musimy mieć w głowie, bo nasz owoc tak naprawdę w pełni będzie widoczny dopiero po śmierci. I my jako osoby wierzące y, wierzymy, że, że po śmierci pójdziemy do, będziemy razem z Bogiem, będziemy się cieszyć w Jego obecności, radować i myślę, że dopiero tam będziemy widzieli owoc naszych działań, że być może osobie, której głosiłeś, której opowiedziałeś o Bogu, tak naprawdę owoc y, wyszedł za piętnaście lat, bo ona przypomniała sobie tą historię, ona przypomniała sobie ciebie, że byłeś świadectwem, że byłeś e, miły, byłeś uprzejmy, byłeś sympatyczny, byłeś, e, miałeś uczynki pełne miłości względem niej. I być może ona sobie to przypomni za dziesięć, za piętnaście lat. Ty o tym nie będziesz wiedział, ale wierzę, że to wszystko e, zobaczymy już po śmierci. I, i dlatego warto to robić i warto mieć tą perspektywę e, i siać, mimo że to ziarenko na początku często jest małe, niepozorne, często jest głupstwem w oczach świata, ale że ono tak naprawdę przyniesie mega owoc. Jeśli nie zobaczysz tego nawet w tym życiu, to warto mieć tą perspektywę, że zobaczysz to już po swojej śmierci, kiedy będziesz razem z Bogiem. Także z Bogiem.